Hejka, jestem Gabi, witam w kolejnym filmie z gry Roblox. Wracam, właśnie wchodzę do Bubble Gum Simulator, ponieważ nie było mnie tu ponad tydzień. Jak śledzicie moje social media, to wiecie, że ostatnimi czasy miałam bardzo dużo do roboty. Składanie mebli, ustrajanie pokoju, no troszeczkę tego było. Z tego też powodu nie wchodziłam do gry, nie zrobiłam wyzwań z saniami Świętego Mikołaja, praktycznie nie otwierałam jajek i nie odbierałam nagród w kalendarzu adwentowym, więc mamy naprawdę dużo do nadrobienia. Ale to, że mnie w grze nie było, nie oznacza, że mój serwer padł, ponieważ cały czas tutaj różne osoby grały i dzięki właśnie tym osobom, które są na moim serwerze, dzisiaj mam możliwość zrobić dla Was fantastyczny konkurs. Aż 10 osób będzie miało okazję wygrać fantastyczne pety ze świątecznego update'u i zrobię taki pakiet trzech petów. Pierwszym z nich będzie Guardian Cookie, jak widzicie jest już shiny. Dzięki niemu dostaniecie 7000 dzwoneczków, to jest ta podstawowa wersja, czyli pierwszy level, pierwszy enchant. Dodatkowo drugim petem będzie Mistletoe Fiend, również shiny i za niego dostaniecie troszeczkę więcej, czyli 8,5 tysiąca dzwoneczków, co już jest naprawdę dużą liczbą, ale wiem, że trzeciego peta się nie spodziewacie. Będzie to Royal Candy Cane. 14 tysięcy, ponad 14 tysięcy dzwoneczków, więc myślę, że będziecie usatysfakcjonowani takimi trzema fantastycznymi petami ze świątecznego update'u. No i mówię, dodatkowo właśnie te 10 osób dodam do mnie na serwer, więc myślę, że spoko nagroda. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić oczywiście subskrypcję na kanale, polajkować mój film i w komentarzu napisać święta oraz swój nick. Dodatkowo możecie mnie zaprosić w Robloxie, a ja rozlosuję 10 osób, które właśnie taki zestaw trzech fantastycznych świątecznych petów dostaną. Na sam początek mam super wiadomości. Myślę, że taki konkurs Wam się na pewno spodoba, ale zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Przegapiłam bardzo dużo dni, niestety. Otworzyłam 5, otworzyłam wczoraj, czyli 13, no i dzisiaj otworzę sobie 14, albo może jeszcze poczekam, bo na razie nie będę otwierać jajek. Zapowiadam Wam też odcinek, w którym otwieram jajka, ponieważ on na moim kanale będzie już całkiem niedługo, więc myślę, że Wam się spodoba. No ale zobaczcie, ile tutaj straciłam nagród. Dajcie znać, czy chcecie, żebym kupiła je wszystkie, bo te nagrody mogę sobie oczywiście odebrać, ale za Robuxy, niestety. W sumie to weźmy sobie te 3 godziny, bo ja potem o tym zapominam i właśnie nie chcę przegapić żadnej z nagród. A my spróbujmy może wrócić do sań Świętego Mikołaja. Mam nadzieję, że już większość z Was zrobiła te wyzwanka. Ja szybko po nich przelecę, więc jeżeli Wam się jeszcze nie udało, to teraz będziecie mieli ku temu okazję. Prawą płozę robiłam już na poprzednim odcinku, więc to już sobie zrobiliśmy. Kolejny łatwy przedmiot i mamy wskazówkę Bubble Gum Machine. Ja kojarzę w sumie tylko jedną gumową maszynę w Robloxie. A maszyna znajduje się w tej części, do której możecie wejść, jeżeli wyklujecie ponad 3000 jajek. Tutaj mamy taką maszynę i wydaje mi się, że coś musimy z nią zrobić. Pytanie tylko co? Ja już tutaj kombinuję dłuższą chwilę, właśnie na nią zeskoczyłam i zobaczcie, mamy nasze siedzenie w saniach Mikołaja, więc kolejny przedmiot udało mi się zdobyć. Zobaczmy, co jeszcze musimy zrobić. To był kolejny łatwy przedmiot, więc może teraz weźmy sobie kolejną pozę. To już jest średni przedmiot. Mamy cuksy, plażę, i liście. Czy mi to coś mówi? Jedyne, co mi się z tym kojarzy, to na pewno krainy, więc przejdźmy sobie może najpierw do Candylandu, bo cukierek właśnie z tym mi się kojarzy. Następnie mamy fale i liście. Jesteśmy już w Candy Lane i wydaje mi się, że może kolejna płoza z sań Mikołaja jest gdzieś tutaj schowana, więc ja sobie dokładnie przejrzę to miejsce. Ona może być wszędzie, może być na drzewie, pod drzewami, schowana gdzieś, może gdzieś tam. Tu jest jakiś ala zamek. Jakby tak na niego sobie wejść. Dobra, skakanie nie pomaga. <gasps> Totalnie przez przypadek gdzieś skoczyłam i udało mi się zdobyć. Jak widzicie, tutaj jest taka skrytka. No i to był Candy. Obstawiam, że może na przykład jeszcze w tej wodnej krainie jest jakaś skryjówka, nie wiem, możliwe całkiem. Już niestety nie sprawdzę, bo udało mi się odblokować tą płozę. Przejdźmy do kolejnego średniego zadanka i dostajemy wskazówkę, że chodzenie po zabawkach boli. Czyli już chyba wiecie, gdzie musimy się dostać. Muszę Wam powiedzieć, że te zadanka są bardzo fajne, bardzo są takie na myślenie, więc to mi się podoba. Tutaj mamy kostki, tutaj mamy klocki, ale jak widzicie, mnie wcale nie boli skakanie po nich. Tutaj są jeszcze większe, okej, bardzo spoko. Tam są w ogóle jakieś malutkie. Lecimy do nich. Czy będzie mnie było... O, świecą się, uwaga! Kolejne się świeci. Czy tu trzeba zrobić jakąś... Może wszystkie muszę zaświecić. Nie, to nie zadziałało. Może trzeba zrobić jakąś kombinację. Żółty, pomarańczowy, czerwony, różowy, fioletowy. Taką tęczę zrobimy. Taki fioletowy, niebieski, niebieski i zróbmy jeszcze zielony. <gasps> Też nie, ale tęcza w sumie wygląda inaczej. Tęcza się zaczyna chyba... Jak ona w sumie wygląda? Aż sobie wygooglałam tęczę. <laughs> I mam dokładnie kolory. To tak, na samym początku mamy czerwony, później pomarańczowy, żółty i teraz nie idziemy na żadne różne kolorki, idziemy na zielony. Po zielonym mamy... O nie, źle stanęłam, to powinien być jasno-niebieski. Czerwony, pomarańczowy, żółty. Teraz zielony, jasno-niebieski, ciemno-niebieski, trochę granatowy, fioletowy i różowy. <gasps> Jest! Mamy to, czyli chodziło o tęczę. Te klocki nie przez przypadek były każde w innym kolorze, ponieważ po prostu musieliście ułożyć tęczę i dostaliście bardzo ważny element, moi drodzy, sań, ponieważ to jest cała podstawa sań. Wiadomo, że płozy są potrzebne, ale płozy muszą coś wieść, więc to są te nasze w sumie bazowe sanie. Idziemy teraz do trudnego. To już nie będzie wcale łatwe. Gwiazda świeci, gwiazda jasna. Gwiazda.
Gwiazda mi się kojarzy tylko z jednym i za chwileczkę się tam znajdziemy. Dobra, a więc gwiazda jest jasna, tu jest bardzo dużo gwiazd, no bo choinki są, wiadomo. Czy chodzi o to, żebym sobie wskoczyła na taką gwiazdę? Nie. <gasps> Na dużej choince nie ma gwiazdy. Musimy znaleźć gwiazdę. A może po prostu ja jestem gwiazdą i muszę się znaleźć na tej choince. To jest całkiem dobry pomysł, tylko jak na nią wejść? To <gasps> jest łatwe. Ale jestem. I co? Gwiazda się pojawiła, ale nie świeci. Spróbujemy zeskoczyć z wysokości. Może to pomoże, ale nie wiem. Ała, <laughs> ale mną miotnęło. A może ja w ogóle niepotrzebnie to szukam. Ostatnie dwa zadanka były w światach, które mamy w tych dodatkowych wyspach, więc tam się teraz udam. Byliśmy w Candylandzie, byliśmy w Toysach. To może teraz w kolejnej krainie coś znajdziemy. Myślę, że tym tropem pójdzie mi lepiej, ponieważ kompletnie w tej świątecznej krainie gwiazdy, ani kogoś, kto da mi gwiazdę, nie znalazłam, więc przejdę sobie teraz do Beach Worldu, na to wychodzi. No i mam nadzieję, że może tutaj znajdę gwiazdę. W sumie to ona może być wszędzie, serio. Jakby tam gdzieś na samej górze była, to by było strasznie słabe. Ty, a co to jest? Co to się świeci? <gasps> Co to znaczy? Nie odblokowaliśmy zadanka, ale to nie była gwiazda, to był tak jakby fragment gwiazdy. Może musimy znaleźć kilka kawałków na przykład gwiazdy. Dobra, polecimy sobie może teraz do kolejnej krainy. Wydaje mi się, że tym tropem uda nam się zdobyć całą gwiazdę, powiesić ją na choince. Myślę, że będzie spoko. Mamy kolejną wyspę, czyli Atlantis. I teraz oczy szeroko, moi drodzy. Szukamy kolejnego elementu, kolejnego fragmentu gwiazdy. Ale na przykład jakbym była gwiazdką, to bym się schowała w tym statku. Bo czemu nie? Okej, no może to nie był najlepszy trop. Chociaż jak widzicie, zaraz pod statkiem się znalazła, więc jest bardzo dobrze. Czemu ten bąbelek tak se tutaj stoi? Nice. To co? Chyba mamy dobry trop, więc polecimy sobie po kolejnych wyspach. Ja szybciutko tam biegnę i za chwilkę się widzimy. Mamy Rainbow Land, więc to już jest trzecia wyspa. Tutaj jest bardzo dużo gwiazdek, o dziwo. A, no bo tu są walutą gwiazdki, no to by się zgadzało. Ale przez to będzie mi troszeczkę przeszkadzać, żeby znaleźć moją gwiazdkę, tak mi się wydaje. W ogóle to zadanie jest trudniejsze niż poprzednie. Poprzednie były łatwe i średnie, ale to już naprawdę czuć, że jest trudne. Macie aż 5 w sumie fragmentów, no bo gwiazda ma 5 ramion, więc będzie co szukać. Poprzechodziłam już wszystko dookoła. Czy jest gdzieś jakieś tajne przejście? Kurczę, no, to będzie trudniejsze niż myślałam. Powiem Wam, że spędziłam tu dłuższą chwilę i nie znalazłam, więc może akurat na tej wyspie nie ma nic ciekawego. Przejdźmy może do kolejnej, zobaczymy, czy tam coś znajdę, ale powiem Wam szczerze, troszeczkę już jestem wystraszona, bo wydawało mi się, że to będzie łatwiejsze, ale wcale takie nie jest. Mamy Underworld, więc jestem ciekawa, czy tam uda mi się znaleźć fragment gwiazdy.
Tu przy jajkach nie ma. Przy portalach też nie, na domku sprawdziłam. Ej, dobra, już naprawdę jestem na skraju wyczerpania. Zostały nam jeszcze dwie krainy, więc sprawdźmy może je. Mamy Mystic Forest, w sumie to została nam tylko jedna wyspa. Nie wiem, skąd mi się jeszcze dwie wzięły. Tu by mogło coś być. A, <gasps> jest! Mamy trzeci fragment. Bosiu, jak dobrze. No to zostały nam już tylko dwa, a wyspy nam się w sumie skończyły. Chyba że jest w któryś z tych pierwszych. W tych, w których zrobiłam inne zadanka. To też jest całkiem możliwe, żeby było gdzieś w Candylandzie albo w Toylandzie, bo zostały nam jeszcze dwa fragmenty, więc w sumie to jest całkiem możliwe. Dobra, minęło już tyle czasu, że ja naprawdę nie mam siły i kompletnie jej nigdzie nie ma. Tak totalnie nigdzie. A że tu jest taka chmurka? <laughs> A że można nawet do nich wskakiwać? O, można też spadać, super. No nic, spróbuję jeszcze. Tam jest w ogóle jakaś część tak jakby. Tutaj też jest, więc najpierw sobie polecę tutaj, bo jestem bliżej. Nie no, wejść mi chyba nie pozwolą. Zobaczcie, co tam się świeci. Ja już to widzę. Ale schowane to było. No nie wiem, czy mi się uda ten ostatni fragment znaleźć, jak to już jest tak schowane, że naprawdę ciężko jest to znaleźć. Okej, no ja jestem już po Candylandzie, tam kompletnie nic nie znalazłam. Starałam się też latać do góry po chmurkach, ale nic, kompletnie, więc może poszukajmy tutaj. Albo w Shadow Realmie, już kompletnie nie wiem, gdzie mam szukać. Aha, tutaj jest. <laughs> Ale troll totalny. Dobra, moi drodzy, mamy piąty element z tego, co mi się wydaje. No tak, gwiazda ma 5 w sumie. Czyli co, pójdziemy teraz sprawdzić, czy naszą gwiazdę można umieścić tam. Wdrapujemy się szybciorem na choinkę. <gasps> Ona już się świeci, tu jest element. Rakietowy pocisk, nie wiem w sumie, co to jest, ale ważne, że to mamy, to na pewno nam się przyda. I zostało nam jeszcze zadanie po prostu nie do zrobienia. Musimy... Brach. No i skąd ja mam wiedzieć? Ja kompletnie nie wiem, o co chodzi. Starałam się coś tutaj poczytać, posprawdzać. Posiłkowałam się też filmami na YouTubie i dowiedziałam się jednego, że jedna z osób, które tu mieszkają, nazywa się Brach, więc no kompletnie bym na to nie wpadła. Nie wiem też, gdzie ta osoba się znajduje, ale wiem, że gdzieś tutaj jest, więc już szukamy Bracha. Po polsku wychodzi całkiem śmiesznie. To nie jest Brach, bo to jest Britney. Dobra, okej. Dobra, ja już wszystko wiem. Fajnie, fajnie. Tu jest jakaś chatka. Nie pukać. Tu jest Brach! Jeziu, ale dobrze. Słyszał pewną wskazówkę dotyczącą tego, gdzie może się znajdować. Wskazówka to jest taka melodia. On the first day of Brahmas, my Brach friend gave to me a secret note in a Brahmas tree. Okej, mamy note, czyli liścik, brahmasową choinkę, czyli tak, liścik i choinka. Są choinki mniejsze, ale wydaje mi się, że to chodzi o tą dużą choinkę. Aha, tak nagle? Dobra, może wrócę do niego. <gasps> Secret Vault!
Co jest? Aha, to trzeba szyfr. Dobra, to wróćmy jeszcze raz może do liścika, może tam coś się dowiemy. Bo ja oczywiście przeczytałam, ale tak z małą uwagą. 4, 4, dwie czwórki, to jest kolejna czwórka. Trzy czwórki, dwójka. Ej, muszę sobie to gdzieś zapisać chyba. Trzy czwórki, dwójka. Tutaj jest three, czyli trójka. Tutaj jest one. Widzicie to? Jedynka jest tutaj, czyli tak, 4, 4, 1 będzie. 4, 4, 1, 4, 2, 3. Wydaje mi się, że to o to chodzi, bo anyone się pisze razem, a to było osobno, więc wydaje mi się, że chodzi dokładnie o to. Za chwileczkę się przekonamy. 4, 2, 3. Jest! Mamy odblokowany safe i teraz możemy iść do naszego koleżki i on nam da już chyba nasz przedmiot. To by było super. Nie wiem, no wydaje mi się, że teraz musimy szukać tego coina z tego, co jest tam napisane, ale gdzie ja mam go znaleźć, jak tutaj kompletnie nigdzie go nie ma? Dobra, posiłkowałam się troszeczkę internetem. Tutaj mamy ten domek z piernika. Musimy wejść tyłem i musicie być w pierwszej osobie, czyli przybliżacie sobie kamerkę na maksa i musicie wejść tyłem do tego domku. To było strasznie trudne, naprawdę. To zadanko jest ultra, ultra trudne, ale mamy w końcu go. Mamy bracha bandytę, więc oddawaj mojego coina. Oddawaj mi wszystko, oddawaj mi element sań Świętego Mikołaja i dam ci już spokój. Jakie 5 pytań? Co ty ode mnie chcesz? W jakim świecie nie ma sekretnego peta? Dlaczego mi to robisz? Jaki był pierwszy sekretny pet? Ale skąd ja mam wiedzieć? Szczerze powiedziawszy, trochę poedukować, troszeczkę poczytać. Tu dalej nie wiem, więc zostawię Toyland. Najrzadszym petem była Elektra na samym początku, a pierwszym właścicielem Doggy Cata był Silently. Pierwszy sekretny pet to był Overload oczywiście. No i teraz powinnam mieć wszystkie dobrze, czyli Toyland się zgadzał. Jezus, to było takie trudne, musiałam faktycznie troszeczkę poczytać, doszkolić się, ale przynajmniej wiem więcej o Bubble Gum Simulator. Mam nadzieję, że wy to wiedzieliście. Ha! Brach się cieszy! Ha! Nice! Teraz na pewno dostaniemy ostatni element sań Świętego Mikołaja. Mam nadzieję przynajmniej. Jezu, już się bałam, że nas oskamuje albo coś wykombinuje jeszcze, żebyśmy zrobili, ale na szczęście mamy ten ostatni element. Tak, idź sobie spać, Brach. Zobaczcie na to. Mamy całe sanie Świętego Mikołaja. Ja lecę szybko do Mikołaja, zobaczymy, co on nam teraz da za to. <gasps> Jest prezent. Dawaj mi prezent. Ha! Udało się, Święty Mikołaju, naprawiliśmy sanie. Co dostanę w zamian? Special nagroda. I co teraz będzie? <gasps> 4 godziny szczęścia. Dzięki, Święty Mikołaju. Jak widzicie, mój powrót po 2 tygodniach wcale nie był taki najtrudniejszy. Udało nam się całe sanie zrobić. Ja teraz idę wykluwać jajka, żeby był dla Was kolejny odcinek, na który Was już serdecznie zapraszam. Przypominam Wam o konkursie, żebyście wzięli udział. Musicie tylko w komentarzu napisać święta, przy okazji swój nick. W tym odcinku, moi drodzy, to by było na tyle. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, a w opisie do tego filmu znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, więc wpadajcie. A ja na dzisiaj będę się już z Wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!